Ogólnopolska kampania prezydencka trwa. Kołobrzeg kolejno odwiedzali Rafał Trzaskowski, Szymon Hołownia, Robert Biedroń i Paweł Tanajno. Każdy z kandydatów dzielił się z mieszkańcami i turystami swoim programem wyborczym. Na spotkaniach często poruszano temat dotyczący problemów w branży turystycznej. W niedzielę do Kołobrzegu przyjedzie Władysław Kosiniak-Kamysz. W porcie jachtowym przedstawi swój program wyborczy i będzie odpowiadał na pytania mieszkańców.
Kandydat Koalicji Polskiej przyjeżdża z hasłem Polska Wspólna Sprawa, przyjeżdża z programem poruszającym każdą sferę życia społecznego, gospodarczego. Jest gotowy do poruszenia również tematów bardzo ważnych dla naszego regionu. Turystyka, rybołówstwo, uzdrowisko. To są tematy, które będą poruszane podczas spotkania otwartego.
Spotkanie z kandydatem odbędzie się w niedzielę w porcie jachtowym o godzinie 15. Wybory na prezydenta Polski już 28 czerwca.